Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będzie trochę o popach znów, czyli no taka może trochę złowieszcza zapowiedź, że będę już coraz mniej kupował popów. A dlaczego? No to jest tutaj kilka różnych przyczyn. Tych popów może nawet też nie będzie się pojawiać, może dużo mniej, bo może znów będą do mnie przyjeżdżać z zaprzyjaźnionego sklepu popvinyl.pl albo innego, jak ktoś się zgłosi. Ale no przede wszystkim zbieranie popów to jest takie troszkę, ma takie różne fazy. I powiem wam to na przykładach, czyli taki pierwszy przykład, wow, przyjeżdża do nas pierwszy pop. Dobra, zabiorę tych dwóch panów, o których będę za chwilę mówił. Przyjeżdża do nas pierwszy pop. O kurde, ale jest fajny. W tym przypadku jest to Daemon Targaryen z rodu Smoka. Ale jest fajny, niedużo kosztował, super wykonany, bardzo podobny do tej postaci. No, Daemon jak żywy, taki blady blondyn z super włoskami, z mieczykiem, z tą charakterystyczną pozą. Proszę, no cudo. Dla kogoś, kto był oczarowany tym serialem, ja byłem, no to no muszę mieć Daemona, ale jak mam Daemona, no to kupię sobie, zaraz zobaczę szybko, co tam jeszcze jest. Kupię sobie jeszcze Rhaenyrę, kupię sobie jeszcze Viserysa, kupię sobie Syraxa, no Otto i Alicent, no to tak sobie, no nie wiem, ale no fajnie byłoby mieć wszystkie, czyli już mamy 7 popów i 7 popów to już jest 7 takich pudełek, jeżeli chcecie je trzymać w pudełkach, czy zbierać je w pudełkach, czyli trzeba mieć miejsce. No dobra, kombinujemy, szukamy, robimy coś. Później odkrywamy, że są jeszcze jakieś dodatkowe popy limitowane, rzadsze serie, specjalne edycje, coś konwentowego. Wychodzi tego coraz więcej i no robi się tego coraz więcej. Kosztuje to coraz więcej. Później chcemy jeszcze kupić sobie z jakiejś innej serii. A tutaj Funko jest pod tym względem mistrzem, bo możemy kupić prawie z wszystkiego. I tutaj ci, którzy kochają tylko jedną rzecz, kochają tylko jakąś tam grupę muzyczną, jakiś serial, jakieś anime, jakiś film, no to mogą mieć łatwiej, ale tak jak ja, Gdy ja mam tutaj bardzo, bardzo dużą tą bibliotekę tych ulubionych swoich rzeczy, szczególnie starszych, klasyków, to robi się nagle no niesamowita ilość tego wszystkiego, bo weźmy tutaj na przykład serię Władcy Pierścieni, Powrót do przyszłości, ulubione seriale, Breaking Bad, ulubione przyjaciele, no i robi się tego nagle multum. W pewnym momencie zobaczycie, że tych popów robi się no na początku, o mam tylko 5, mam już 20, o mam 50 popów, później mam już stówkę, a jak dolecicie do 500, to przestajecie liczyć, bo naprawdę robi się tego bardzo, bardzo dużo. Niektóre kupujecie na wyrost, niektóre okazuje się, że za jakiś czas nic prawie nie są warte, no nie, może nie nic, ale gdzieś się okazało, że ten hype, który był na dany tytuł, strasznie, strasznie zmalał, czy okazało się, że te popy wyszły przed grą, czy przed <clears throat> serialem, który zaliczył no słabszy występ, jak na przykład serialowy Wiedźmin, czy gra Cyberpunk, czy jakieś tam produkcje Netflixa, które pojawiają się i znikają. Mówi o nich cały świat, a po chwili już ich nie ma. Tak jak był Bright, czy jak co tam ostatnio? Aha, Squid Game, czy na przykład HBO Westworld, który też zdobyłem całą serię, a serial no, zaliczył straszny, straszny spadek, dół i tak dalej. Także no, gdzieś tam Funko też zaczyna zjadać własny ogon, co mówiłem już tam w przypadku powtórek jednej figurki przy Powrocie do przyszłości, ale wiedzą o tym fani Harry'ego Pottera, wiedzą o tym fani Przyjaciół, że tych figurek pojawia się całe multum. I tutaj mamy następny przykład, który nie było Indiana Jonesa przez długi czas, bo gdzieś on był bardzo, bardzo rzadko spotykany, bardzo drogi. Teraz Funko jak wrzuciło, no to mówiłem to w poprzednim odcinku, jest już 6 podstawowych figurek i jeszcze 6 czy 7 następnych, scenki i tak dalej. Teraz wyjdzie jeszcze cover album, cover plakat, ten cover poster, czyli taki duży, duży Duża figurka z plakatem z pierwszej części. No, nie mówię tu już w ogóle o Gwiezdnych Wojnach, bo jestem wielkim fanem, ale z Gwiezdnych Wojen posiadam tylko jedną figurkę, bo powiedziałem sobie, że nie, nie, tam jak wsiąknę, to będzie masakra. A teraz tak już mam dwie, bo mam ten poster i mam dużego Boba Fetta, ale no korci, żeby kupić sobie tam chociaż 5 tych podstawowych figurek, ale no nie, no jest tego za dużo, tym bardziej, że posiadam z innej firmy całą podstawową serię figurek ze starej trylogii. Indiana Jones, no tutaj też już widzę, że zaczyna się robić ciekawie, że będzie tych figurek dość dużo. No i co z tym zrobić? No i za jakiś czas, no nie każdy ma takie możliwości, żeby gdzieś to trzymać, żeby gdzieś to fajnie wyeksponować, no bo też szkoda, żeby te figurki gdzieś leżały w kartonach, co już też mi ktoś parę razy zwrócił uwagę i słusznie, że nie mam miejsca, żeby je wszystkie wyeksponować i jest to duży ból. No ale no, jak chcecie mieć swoje ulubione figurki, no to albo musicie być twardzi i kupić sobie jedną, postawić ją na półce i mieć, czy po jednej z danej serii ulubionej, czy kupować wszystko, tak jak ja to bardzo często robię, czy robiłem, bo w tej chwili, tak jak mówię, odpuściłem sobie i naprawdę no jest to taka mały taki detoks i taki małe, na razie małe, no zobaczymy, i takie troszkę czyszczenie kolekcji, dlatego też na kanale pojawiają się inne filmiki o innych rzeczach i mam nadzieję, że to też Wam się spodoba. Każdy, kto chciałby też kupić ode mnie jakieś figurki, to możecie też śmiało pisać, może akurat tej serii będę chciał się pozbyć, wyprzedaję tam część takich niepełnych serii, których nie będę dalej zbierał, czy starszych, czy któryś najczęściej setami. Ostatnio sprzedałem Ghost in the Shell, czy Dishonor. Także no, robię po prostu takie małe porządki, żeby troszkę tą kolekcję tak wyprowadzić na prostą, żeby nie było to wszystko tak dużo. Dobra, dwie figurki, które mam, które kupiłem ostatnio i to naprawdę mamy już czerwiec, a tych zakupów nie było dużo, bo tak jak widzicie jest to ten Indiana Jones i ten Daemon Targaryen, bo no Powiedziałem, że jego chociaż muszę sobie mieć jeszcze pewnie Rhaenyrę do niego dokupię. Chociaż to też denerwuje to, bo możesz kupić zwykłą Rhaenyrę, a możesz kupić taką diamentową, bo jest jeszcze dostępna. No i to gdzieś już kiedyś też o tym mówiłem, że trochę Funko, no ale nie ma co się dziwić, to jest tylko biznes, oni nie są, nie, oni tam nie, w tej chwili coraz bardziej te biznesy są takie, że księgowi gdzieś tam liczą, że a zróbmy jeszcze 15 różnych nowych modeli. To nie są już te czasy, gdy myśli się tak o fanach, czy o tym, żeby to było, no to są przykład Wiedźmina, co zrobili twórcy z Wiedźmina, nie myśląc o fanach, tylko myśląc o Kasi, o tym, żeby sprzedać go jak największej ilości odbiorców. Mówię o serialu. Dobra, chyba starczy tego marudzenia, bo już tutaj pewnie będę się powtarzał. Piszcie oczywiście w komentarzach, co o tym sądzicie, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Dziękuję wszystkim oczywiście subskrybentom, wszystkim stałym widzom. Zapraszam też na mojego Instagrama. Tam u góry w tym zdjęciu macie linki do mojej stronki na Facebooku, do Instagrama. Oczywiście, jeżeli chcecie napisać, to piszcie. I do następnego, czy z popami, czy z czymś innym. Mam nadzieję, że będzie następny jakiś też fajny filmik. Hej!